W dzisiejszym materiale, widzowie, sobie porozmawiamy, czy Copenhagen, czyli tutaj CPH, Copenhagen może być następnym tak naprawdę Rio, który się sprzedał i otworzył w małych ilościach, chociaż nie aż tak małych, jak ludzie myślą. No właśnie, niejednokrotnie pytacie się mnie na Discordzie lub też w komentarzach pod materiałami: Bob, czy Copenhagen będzie drugim Rio? Czy będzie się opłacało ogólnie w to zainwestować? Czy odda tak samo dobrze jak Rio? Powiem wam tak, według mnie Kopenhaga jest bardzo ciekawa. Czemu? Bo wygląda totalnie jak gówno, a ludzie dalej chcą ją otwierać, dalej piszą na YouTubie, że ej, wygląda to niesamowicie, super, najładniejsze naklejki, nowe Kato 2.14, osoby, które tak nie piszą, są inwestorami Paryża. Jakby mnie zastanawia jedna rzecz, widzowie, co nie? Jest 1,5 miliona graczy, nie było żadnego rekordu, tak, taka sama ilość graczy była kilka miesięcy, znaczy miesięcy temu, kilka tygodni temu, jak widać nowe naklejki no nie przyniosły oczekiwanych skutków, no ale mnie zastanawia jedna rzecz. Skoro mamy je tak naprawdę dostępne w grze, możemy sobie je sprawdzić, możemy sobie wejść na YouTube'a, możemy sobie tak naprawdę zobaczyć, jak to wygląda, to czemu ludzie tego nie robią? Zobaczcie, ludzie są poniekąd jak trochę taki OnePixel, który o, wejdzie w grę i zobaczy, że o, ale super, patrzcie.
Holos. VP looked insane before release in the game files. Vitality looks ass, like no holo effect. MOUZ Clan, not what it used to be in 2021. Complexity looking alright. Wow, wow. Holos. Cloud9 holo, absolutely insane. But
Absolutely insane.
one holo is even crazier, Movistar holo.
Movistar Holo, Movistar Holo, okej, jasne, ale absolutely amazing. Dobra, zobaczcie, znalazłem tutaj kilka materiałów przez ludzi podesłanych, możecie je sobie sami zobaczyć, podlinkowane są w opisie, jak te holo wygląda. Niesamowicie! Ledwo je widać na broni. Tak, dokładnie, widzowie, to jest holo. To, co widzicie, jest holo. Dosłownie, znalazłem tutaj, o, nie wiem, jakby jak to może dobrze wyglądać? Jak to może dobrze wyglądać? To nie ma efektu. To jest lepszy papierek, tak szczerze, który ma obramówkę w efekcie. Zobaczcie, jak autografy wyglądają. Również znalazłem materiał, macie podesłany podlinkowany, podesłany w opisie. Zobaczcie, tu jest glitter, tu jest holo, tu jest gold. Gold nie widać! Holo jest jakimś żartem. Glitter, no wygląda najładniej z tego wszystkiego i tu jest papierek. Jak można nazwać, że te holo wygląda dobrze? To nawet nie jest, a gold to w ogóle, ja nie wiem, tego gold, no nie widać go, no nie widać. Glitter, który, coś ciekawe, glitter drużynowy nie ma obramówki, glitter autograf ma obramówkę, bo czemu by nie? O co tu chodzi w ogóle? Jak można, to jest trolling, ludzie, którzy piszą, że te wlepki są ładne, to po prostu trolują. W ogóle, właśnie, podesłałem wam tą tier listę i tak dalej na Discordzie, gdzie chociażby mogliście własne podesłać. Przy okazji, jak oglądacie ten materiał, to możecie wbić na Discorda i wygrać 20 PSF kart w konkursie i przy okazji kupić ode mnie walutę na Bafia Rembeki. No i właśnie, podesłałem tutaj tier listę i wychodzi nawet... O, tu kolega Muta dostał zapis, no nieważne. I wychodzi nawet na to, że niektórzy nie widzieli tych naklejek. Nie widzieli tych naklejek. Nie widzieli, widzieli tylko w tier liście, ale ją robią, jakby... Okej, ale jaki to ma sens, drodzy widzowie, skoro nie widzieliście tych naklejek w gierce, jak one koniec końców wyglądają. Super, absolutely, absolutely amazing, niesamowite są po prostu. No, jaki to ma sens? Zobaczcie zresztą, Czy według Was opłaca się inwestować w coś, co na przykład w ogóle nie widać, coś, co nie ma w ogóle aktualnie efektu holo, coś, co nie powinno mieć nawet obramki? My nie wiemy, czy to zmienią. Dzisiaj dostaliśmy informację, chociażby mogę Wam tutaj pokazać, gdzie podesłałem na czacie, że zmienili Mongolsów, proszę. Tak było przed, tak było po. To, co Wam ostatnio mówiłem, że te niektóre jakby glittery nie mają tego w sobie, nie mają tego czegoś w sobie, co chociażby było też w przypadku Nine, jeżeli chodzi o Paryż. No ale nie zmienia to fakt, jak to wygląda. To nie wygląda dobrze. Czy według mnie będzie to drugie Rio? Według mnie może być to drugie Rio. Bardziej bym strzelał tak szczerze pomiędzy Rio a Antwerpem, bo koniec końców ilości, jeżeli chodzi o Rio graczy, no były znacznie mniejsze, znacznie mniejsze niżeli teraz. No ale dobra, dajcie znać w komentarzu, jak wy oceniacie te wlepki. Przy okazji macie podlinkowane dwa kanały w opisie, żebyście mogli sobie sami zobaczyć, bo tutaj kolega po prostu walnął wszystkie wlepki. Dajcie znać, jak wy je oceniacie. Trzymajcie się, no i cześć.